Witam, moi drodzy, w piękny poniedziałek, bynajmniej u mnie. Dlatego mówię też, nagram wam odcinek, nagram wam zdrapeczki. Pomału trzeba wracać na właściwe tory. Kochani, dziś mam dla was zdrapki za 43 zł. No i tak jak widzicie, mamy dolary diamenty, mega pensje, as, król, dama. Tym razem będziemy drapać asa. 250 tysięcy złotych w banku, Vegas, oczywiście cichy albo głośny, oby głośny, na tropie kasy. No i owocówka. Także no drapiemy za 43 zł. Zobaczymy, co ten dzisiejszy poniedziałkowy miks zdrapkowy dla nas będzie miał. No u mnie naprawdę błękitne niebo, jeszcze sobie spojrzałem. Jak teraz nagrywam dla was, to jest po 8 godzinie. No i zobaczymy, co ten dzisiejszy draping nam przyniesie. Kochani, trzymajcie mocno kciuki. Zostawiajcie oczywiście łapeczki w górze, kto trzyma kciuki. Będzie mi bardzo miło. A ja sobie już będę zaczynał. I mamy tak, figę. Drapiemy figę. Co tam u was słychać? Wszystko dobrze? Bo u mnie tak pomału, pomału. Pomału trzeba dochodzić do siebie. Ale ogólnie też bardzo dużo pracy mam. Także no nie da się wszystkiego niestety pogodzić. Sami wiecie, jak to jest, jak jest natłok obowiązków. A do tego trafiają się jakieś sytuacje życiowe i to tak później. O. Tak to w życiu jest. Banany. Banany podrapane. Dalej mamy winogrono. Ok, idziemy dalej. Dalej mamy melona, bo melonów jest naprawdę sporo. Ok. Dalej wiśnie. I po wiśniach chyba. Chyba że coś pominąłem. Ale to się później dodrapie w razie czego. Brzoskwinia. Tu była jedna, tu jest druga, a tu trzecia. I chyba już brzoskwiń nie mamy. Bynajmniej nie widzę. Dalej mamy jabłko. Ok, jabłko też mamy zdrapane. Kiwi. Bardzo zdrowy owoc, polecam.
Kiwi już też nie widzę. Boróweczka. Jeszcze trochę i u nas będzie. Polska nasza. Również pyszna. Pomarańcza. O, jakbyśmy mieli cytrynę, to byśmy mieli linię. Dobra, pomarańczy już nie widzę. Jeszcze dwa owoce. Mamy ananasa. No i chwila prawdy. I kokos. Moi drodzy, czy ten kokos nam coś da? Chyba nie. Nie, bo nie widzę, żebyśmy mieli jakąś linię, ale mimo wszystko sobie... Okej, pan. <laughs> Dobra, także no owocówka podrapana, kochani. Przyszedł czas na kolejną zdrapeczkę. Jest to na tropie kasy. Na tropie kasy. No to tropimy tą kasę, tak? 13, 16, 23 oraz 19. Okej, no to szukamy. Póki co jedyneczka, 34, 32, czwóreczka i siódemka. Pusto. Dalej mamy 27, 6, 22, 28 i 9. Także niestety kasy tym razem nie wytropiliśmy. Na kolejny ruszt wpada Vegas. Także zobaczymy. Tu szukamy trzech takich samych symboli. Garnek, garnek i niestety, ale gwiazda. Dalej mamy puchar, dzwon, także już nic nie będzie innego. Dalej mamy puchar, cytryna. Kolejno mamy brylant, brylant i ajajaj, i siódemka. To idziemy dalej. Wygrywającej liczby szukamy jedyneczki. Mamy dwójeczkę, jedenastkę, 23, czwóreczkę oraz 26. Także no Vegas niestety, ale cichy, bez wygranej. Nadeszła pora na 250 tysięcy złotych w banku. Zdrapka, jak widzicie, z numerem 27. No, zobaczymy. Może chociaż ta zdrapeczka da nam wygrać dzisiaj. 20, 14, 12, 33. No to szukamy. Mamy 23, 31, 34, 21, nie ma. I siódemki też nie ma. Szukamy dalej.
32, 27, czwóreczka, no niestety nie mamy czwóreczki, dalej mamy 19 oraz 8 też nie ma. No to dalej mamy 9, 11, jest wygrana, jest chociaż 5 zł. 16 i moi drodzy i 22. Także kochani, znaleźliśmy safe. No to sprawdzamy, co mamy pod sejfem, a tu jest 5 zł. Także chociaż zwrocik ze zdrapeczki się trafił. No dobre i to. Ok. Idziemy sobie dalej, kochani. Dalej mamy asa. Dalej mamy asa. No i szukamy oczywiście trzech takich samych symboli. Mamy wiśnie, perfum, gra trzecia, rubin, safe, gra czwarta, perfum, perfum i podkowa. Dalej mamy jabłko, kufer, gra szósta, pierścionek, perła i ostatnia gra siódma, jabłko oraz wiśnie. Także no, as bez wygranej. No to przejdźmy sobie teraz do mega pensji. Zobaczymy, czy mega pensja się odczaruje w końcu. Czy będzie w końcu z wygraną. <laughs> Przydałoby się, nie ukrywam, że nie. 49, 42, 13, 5 oraz 28. A przydałoby się między innymi dlatego też, że nasz dzisiejszy wynik no nie jest obiecujący. Także no fajnie by było, gdyby coś wpadło. Mamy 11, 46, dalej 29, dziewiątka i mega pensja. Dalej mamy 39, 27, 17, 18 oraz 4. Szukamy dalej. Dalej mamy 12, 6, 47, 45 i 19. Nie widzę. No, mega pensjo. Dawaj coś. Nie bądź chytra. Trójka i, moi drodzy, i 44. <laughs> Wychodzi chyba na to, że no niestety mega pensja jest uparta i normalnie szok. Ta zdrapka mnie po prostu zadziwia pod względem pustaków, bynajmniej u mnie, oj, przepraszam, bynajmniej u mnie, bo u mnie jest naprawdę katastrofa. Co biorę tą zdrapkę, to zawsze pustak. No ale zobaczymy, jak nam się pokaże zdrapka dolary diamenty. Nie ukrywam, że dla mnie dosyć szczęśliwa podczas miksów zdrapkowych. Także zobaczymy, zdrapka z numerem 4, jak widzicie, kochani. No i mamy podrapane nasze wygrywające liczby 33, 38, 27, 18 oraz 4. Także szukamy.
24, 9, 14, 16 i 31. Dalej mamy 41, 30, 28, 17 oraz 34. Nie widzę. Połowa zdrapki jest za nami, ale niestety połowa pusta, niepełna. <laughs> 29 oraz 5 też nie widzę. No i już za momencik sobie kończymy. 6, 11, 39 blisko i 32 blisko. No kochani, wychodzi na to, że pusto, tak jest. Na dzisiejszym miksie zdrapkowym niestety, ale tylko jedna zdrapka wygrała. Czyli jak widzicie, u mnie cały czas nie chcą coś te zdrapki odpuścić. No i na 43 zł wydrapaliśmy zaledwie 5. Także niby wracamy, ale minus cały czas powiększamy. Także kochani, będę się z Wami żegnał. Proszę o zostawienie łapeczki w górze na pocieszenie oczywiście. No i jeżeli Wam się podobało, w końcu się coś pojawiło przede wszystkim. Mówię, no powoli tak mówię, psychicznie wracam do siebie, bo nie było lekko. Ci, co nie wiedzą, o co chodzi, to na karcie społeczność tam jest napisane wszystko. Już jakiś czas temu właśnie zamieściłem post, że na chwileczkę się zawieszam, bo było to w związku ze śmiercią mojego kolegi. Dobra kochani, teraz się będę z Wami żegnał. Ja Wam życzę pięknego dnia, no u mnie za oknem naprawdę rewelacja. No ale niestety do pracy trzeba lecieć. Także no takie życie, nie ma lekko. Trzymajcie się, pozdrowienia, hej, papa.